Cześć, witam Was serdecznie. W dzisiejszym filmiku chciałam Wam przedstawić dziesięć imion dla chłopca, które nam się podobają, ale których nie będziemy używać. Ta lista będzie trochę zawężoną listą imion, bo to są imiona, które wymawia się i pisze się podobnie po angielsku i po polsku. Dla tych z Was, którzy mnie jeszcze nie znają, ja mam na imię Ewa, mieszkam w okolicach Seattle w Stanach Zjednoczonych i stąd właśnie nasza lista zawiera imiona, które są uniwersalne zarówno w języku angielskim, jak i polskim. Ja jestem w tej chwili w trzydziestym dziewiątym tygodniu ciąży, za dwa dni mam termin, ale wszystko jeszcze na razie jest spokojnie <laughs> i pomyślałam sobie, że nagram ten filmik, może komuś inspiracja imion się przyda. Napiszę Wam też na górze, przy każdym z tych imion, które miejsce w rankingu imion one zajmują w Stanach i w Polsce w roku dwa tysiące dziewiętnastym, pewnie dlatego, że dwa tysiące dwudziesty się jeszcze nie skończył. Także pierwsze z imion, którego nie będziemy używać, ale które zarówno mojemu mężowi i mi się podoba, to jest imię Eryk. To jest imię skandynawskie, które oznacza wieczny władca albo osoba zasobna w honor. Znalazłam dwa znaczenia i nie wiem, które jest prawidłowe, bo nie znam języka skandynawskiego żadnego. To imię bardzo nam się podoba. Ono po angielsku, co prawda w najczęstszej pisowni pisze się R i C. Jest też K na końcu i jest też Y K, tak jak po polsku. Dlatego myśleliśmy, że z tą pisownią nie będzie zbyt dużego problemu, mimo że nie jest ona zawsze taka sama. I jedyny problem, jaki miałam z tym imieniem, to to, że ono ma dość mało zdrobnień. Ja lubię imiona, które można naprawdę na wiele sposobów zdrabniać. Mój pierwszy synek ma na imię Hubert, można na niego mówić Hubcio, Hubi. Po angielsku ludzie mówią na niego Hugh czasami też, Hubulek, Hubulski, no po prostu mamy masę różnych zdrobnień i to mi się podoba w imionach, że można je <laughs> różnie modyfikować. Z imieniem Eryk nie potrafiłam wymyślić zbyt dużo zdrobnień. Niemniej jednak to imię bardzo mi się podoba, jest bardzo ładne i kto wie, może jak będziemy mieli więcej dzieci, to jakiś Eryk się jeszcze pojawi. Kolejne imię to jest imię Daniel. Imię Daniel pisze się tak samo chyba w każdym możliwym języku. Nie wiem, czy jest jakakolwiek inna pisownia imienia Daniel niż taka sama, która występuje w Polsce. To imię jest hebrajskie i oznacza moim sędzią jest Bóg. Podobnie tak jak z imieniem Eryk, nie mogłam za bardzo wymyślić dużo zdrobnień tego imienia. Ale mimo wszystko to imię bardzo nam się podoba i zdecydowanie je rozważaliśmy i mieliśmy je na liście. Następne imię to jest imię Beniamin. Tutaj pisownia nie jest identyczna w Polsce i w krajach anglojęzycznych. I o dziwo, tak jak większość imion, które mają literę J w polskim, tak jak Alicja, Patrycja, po angielsku pisze się przez I, czyli Alicia, Patricia. Imię Beniamin jest odwrotne. Po angielsku pisze się z J, a po polsku z I. Myślę, że w Polsce prawdopodobnie występują obie formy pisowni, ale chyba ta częstsza to jest dalej ta pisownia z I.
To jest imię hebrajskie i oznacza syn południa albo prawicy, albo również ma znaczenie najmłodszy. To imię jest bardzo popularne w Stanach i wydaje mi się, że coraz bardziej popularne w Polsce. I podobało nam się tutaj dużo, dużo zdrobnień, bo znowu można używać zdrobnień angielskich, można używać zdrobnień polskich, Benji, Benek, Benio. Mieliśmy tutaj bardzo dużo pomysłów na zdrobnienia i to imię zdecydowanie nam się bardzo podobało. Kolejne imię to jest imię Filip. To jest imię greckie i oznacza lubiący konia albo przyjaciel koni. Imię Filip prawdopodobnie pisane częściej po angielsku jest przez P H niż przez F. My byśmy wybrali F. Nie spodziewałabym się tutaj jakichś wielkich problemów z pisownią i wymową. To imię nam się podobało. Myślę, że ma dość sporo zdrobnień. Filipek, Filipcio, Phil. Akurat to zdrobnienie mi się tak sobie podoba. Ale generalnie jest ich dalej sporo. Także zdecydowanie to imię również rozważaliśmy. Kolejne imię to jest imię Nikodem. Myślę, że to imię jest dość popularne w Polsce w tej chwili. Tutaj tak sobie. Bardzo podobało mi się zdrobnienie Niko. To jest imię greckie i oznacza ten, który zwycięża dla ludu. Przez to, że to imię jest dość rzadkie tutaj w Stanach, wydaje mi się, że nie można mówić o żadnej jakiejś konkretnej e, pisowni, która jest bardziej lub mniej popularna. Myślę, że tutaj jeśli chodzi o pisownię i literowanie tego imienia, nie ominęłoby to nas, a potem naszego synka, dlatego że to imię jest po prostu dość rzadkie. Niemniej jednak bardzo nam się podobało i bardzo to imię lubimy. Kolejne imię to jest imię Marcel. Imię Marcel jest imieniem łacińskim, które oznacza mały wojownik. Zdziwiłam się, bo zobaczyłam ostatnio w jakichś rankingach, że to jest imię bardzo popularne w Polsce w tej chwili. Nie wiedziałam tego. Bardzo nam się to imię podoba. Tutaj znowu nie mogłam wymyślić za dużo zdrobnień, ale Marcelek, Marcelino nawet mi się podobało. I zdecydowanie to jest takie imię dla mnie dźwięczne i ładnie brzmiące, dlatego zdecydowanie też to imię rozważaliśmy. Tutaj myślę, że ja byłam bardziej zwolennikiem tego imienia niż mój mąż. Nie zdecydowaliśmy się na nie finalnie, ale u mnie było bardzo wysoko na liście. Jak ktoś się zastanawia, dlaczego ten fotel za mną jest w folii cały czas, to tak trochę pada dzisiaj. Czasem pada, czasem nie pada, więc zawinęłam te poduszki, żeby po prostu się nie pomoczyły za bardzo. Kolejne imię to jest imię Remigiusz. I tutaj imię Remigiusz nie jest bardzo popularne w Stanach, ale imię Remi jest bardzo popularne. I mi się właśnie to zdrobnienie Remi od Remigiusza bardzo podobało. Amerykańska wersja jest pisana przez Y i o dziwo to jest częściej imię nadawane dziewczynkom niż chłopcom tutaj. To jest imię łacińskie i oznacza wioślarz albo wytwórca wioseł. Ja miałam bardzo długo, <laughs> bardzo taką poważną fazę na to imię i naprawdę bardzo, bardzo mi się podobało i bardzo je chciałam, ale cały czas nie byłam pewna z uwagi na to, że właśnie większość dziewczynek ma to imię tutaj w Stanach i w krajach anglojęzycznych, a z kolei imię Remigiusz jest troszeczkę cięższe już do przeliterowania przez tą końcówkę S Z i również do wymowy. Myślę, że i tak używalibyśmy raczej zdrobnienia Remi wszędzie i z tym nie byłoby żadnego problemu, także myślę, że dałoby radę. I tak jak mówię, to imię naprawdę było długo moim faworytem niemalże. Następne imię to jest imię Tymon. Myślę, że to jest kolejne imię, które jest bardzo popularne w Polsce. To jest imię greckie i oznacza ten, który czci Boga prawdopodobnie.
Tutaj podobały mi się zdrobnienia znowu, Tymek, Tymcio. Ja lubię zdrobnienia, które kończą się na O. Nasz pierwszy synek Hubert, często mówię na niego Hubcio. I tutaj przy Tymonie podobała mi się ta opcja Tymcio, <laughs> którą można by było używać. Ładne imię, nie jest ono za bardzo popularne w Stanach. Myślę, że Timothy jest podobnym imieniem, które jest dużo bardziej popularne. Nie chciałabym nazwać syna Timothy, dlatego że to jest bardzo niepolskie imię i generalnie staraliśmy się tego unikać. Ale Tymon nam się podobało i myślę, że tutaj z literowaniem, z pisownią i z wymową nie byłoby problemu w Stanach. Kolejne imię to jest imię Oliwier. Oliwier jest bardzo popularnym imieniem amerykańskim i anglojęzycznym w ogóle, wydaje mi się, nie tylko w sumie anglojęzycznym, też hiszpańskim. Pisane wtedy przez V, także tutaj byłoby to tak jak moje imię Ewa, V albo W, ja często muszę literować i mówić tak, to nie jest żaden błąd, to jest Ewa przez W. Myślę, że z Oliwierem przez W mogłoby być podobnie, aczkolwiek imię bardzo takie dostojne moim zdaniem, bardzo mi się podoba. To jest imię normandzkie i oznacza elf albo armię elfów, albo imię łacińskie, które wtedy oznacza drzewo oliwne, czyli osobę, która przynosi pokój. Znalazłam oba znaczenia, nie wiem, które jest prawdziwe. Tutaj zdrobnienie, które mi się podobało, to było Oli. Fajne imię, ale go nie wybieramy. Ostatnie, dziesiąte imię, które nam się podobało i które rozważaliśmy, tutaj myślę, że mój mąż był bardziej za tym imieniem niż ja, chociaż mi też się ono podoba, to jest imię Leon. W krajach anglojęzycznych myślę, że dużo częściej to jest Leo, tak jak Leonardo DiCaprio, albo Leonardo właśnie. My, jeżeli byśmy się na to imię decydowali, to wybralibyśmy pisownię polską, czyli Leon. Prawdopodobnie wszyscy mówiliby na synka Leo tutaj. To jest imię greckie, które oznacza mężczyzna silny i odważny jak lew, dlatego że Leo oznacza po prostu lew. Ostatnie imię, które mam na liście, to jest imię jedenaste, także takie bonusowe trochę. To jest imię Tristan. To jest imię, które mi się bardzo podoba. Ono tak francusko dla mnie brzmi, tak bardzo poetycko, aktorsko, bardziej jakby w tą stronę. To jest imię łacińskie i oznacza y, urodzony dla smutku. I tutaj to znaczenie troszeczkę właśnie z tym smutnym, bo trist to jest też smutek po francusku. To mnie tak troszeczkę od tego imienia odsunęło, aczkolwiek dalej uważam, że to jest bardzo ładnie brzmiące imię, bardzo ładne. Myślę, że można by fajnych sporo zdrobnień do tego imienia wymyśleć, ale mój mąż nie był za bardzo za, także tego imienia nie będziemy używać. Także to tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Krótki filmik tym razem. Może kogoś akurat któreś z tych imion zainspiruje. U nas proces wybierania imion to jest naprawdę długi proces. Przy pierwszym synku zdecydowaliśmy się bodajże dwa tygodnie przed yy, narodzinami synka. Tym razem zdecydowaliśmy się parę dni temu, więc może się okazać, że mniej, może się okazać, że więcej niż dwa tygodnie. Dlatego, że termin mam za dwa dni, ale no, nikt tego nie wie, kiedy dzidziuś się postanowi urodzić. Myślę, że gdybyśmy nawet zdecydowali się wcześniej, to pewnie jeszcze byśmy trzy razy to imię zmienili, dlatego u nas to po prostu nie ma sensu. Nie było nigdy tak, że mieliśmy jedno imię, na które byliśmy zdecydowani, zanim jeszcze mieliśmy dzieci, które wiedzieliśmy, że jak będziemy mieli chłopca albo dziewczynkę, to właśnie tak się będzie nazywać. Trochę zazdroszczę parom, które tak właśnie mają, E, bo chciałabym już od samego początku wiedzieć, jak mój synek się nazywa, pozamawiać jakieś takie personalizowane kocyki, deski z imionami i tak dalej. U nas zawsze na ostatnią chwilę, no ale tak to już jest. Imię w tej chwili mamy wybrane. E, I pierwsze, i drugie, dlatego że wybieramy dwa imiona. Jeszcze nie zdradzamy, czekamy, aż synek się urodzi, wtedy go oficjalnie przedstawimy. Piszcie, komentujcie pod spodem, jakie imiona Wam się podobają. E, no, jako że ja mam drugiego synka, no to skupiłam się na imionach męskich, e, ale kto wie, może zrobię jakiś filmik na temat imion żeńskich, może kiedyś nam się przydadzą, nie wiadomo. <laughs> Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie i mam nadzieję, że do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!